Dzisiaj kolejny, troszeczkę bardziej pochmurny dzień. To dobrze, bo te upały są tutaj latem nie do zniesienia. W jednej z aplikacji zamówiliśmy sobie jedzenie, a danie, które zamówiliśmy, to Cheongyang Chicken, czyli kurczak z papryczkami takimi Cheongyang, które są bardzo, bardzo ostre, ale my ten kurczak zamówiliśmy bez tych papryczek, więc jest to Cheongyang bez Cheongyang. Ananasowa Fanta, dosyć dobra. A do tego w zestawie jeszcze jest marynowana rzodkiew, ale nie przepadamy, więc nawet nie odpalamy. Zostawimy w lodówce. Kurczę, nie do wiary, że jesteśmy dosłownie kilkadziesiąt kilometrów od Korei Północnej. To już jest Korea Północna, no i widać, że tam znacznie mniej jest dróg i cywilizacji. Kiedyś może się wybiorę. Można było pojechać do strefy zdemilitaryzowanej na granicy Korei Północnej i Południowej, ale to już jest takie trochę oklepane. Myślę, że wolę kiedyś się wybrać do Korei Północnej niż jechać do tej strefy. Dzisiaj jedziemy do nowej dzielnicy, gdzie jeszcze nie byliśmy, a tutaj pomnik pod naszym hotelem. Dzisiaj jedziemy sobie tam Uberkiem i zamówiłem specjalnie premium. Zobaczymy, co przyjedzie. To jest koreańskie premium Kia K dziewięć. A oprócz tego jest tu mnóstwo samochodów, które myślałem, że są Bentleyami, no bo spójrzcie na ten samochód tam, jak się zbliży mniej więcej na maskę z przodu, to wygląda jak Bentley. A to jest koreańska marka premium Genesis się nazywa. Należy do Hyundai'a i Kia. Ale mnóstwo tu jest samochodów ogólnie koreańskich, pewnie są tańsze po prostu. Tutaj są produkowane. Kia, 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 Kia. Tam też Kia i tu Kia. No i oczywiście tylko szare, czarne i białe praktycznie występują. Jedziemy Kią Premium. Jedziemy taką starszą Kią, ale jest sporo miejsca w środku. Naprawdę sporo. Jesteśmy w takiej międzynarodowej dzielnicy Itaewon. Możecie się jej przyjrzeć. Dookoła jest dużo różnych miejsc, typu jakieś restauracje, jakieś kluby i tak dalej. Ale że będę słuchał preachera, czyli kaznodziei, mówiącego o Jezusie Chrystusie, to nie przypuszczałem.
Jesus Christ. Repent. Believe in the Lord Jesus Christ. You're obviously on the wrong road.
Że to miejsce jest bardziej międzynarodowe, to nawet można poznać po tym, że są tu kebaby i pizze. A wynika to z tego, że tutaj niedaleko, dosłownie sąsiadując z tym miejscem, była baza wojskowa amerykańska, która ostatecznie została już całkowicie e, przeniesiona w dwa tysiące osiemnastym roku. Po wojnie koreańskiej Amerykanie stacjonowali w Korei, jak wiecie, No i dochodziło oczywiście do spotkań Amerykanów z Koreańczykami. I właśnie tutaj to była taka ulica klubów. To było najbardziej międzynarodowe miejsce, gdzie dosyć zamknięta wtedy jeszcze Korea, bo nie było tak nowoczesne i otwarte państwo jak dzisiaj, spotykała się z obcokrajowcami. Dzisiaj z tego co widzimy jest to, myślę, że imprezownia przede wszystkim, ale trzeba by tu zajrzeć po zmroku i zobaczyć, jak wtedy tutaj jest. Meksykańskie miejsce. Wyszukałem koreańskich blokowisk, które są na przedmieściach Seulu, no i odjechaliśmy. czterdzieści parę minut jechaliśmy Uberem, z racji braku czasu już nie komunikacją publiczną i znaleźliśmy to. Chcieliśmy po prostu zobaczyć coś innego niż te imprezowe dzielnice, dzielnice fancy i tak dalej. Chcieliśmy zobaczyć koreańskie blokowiska. No to zobaczymy. Rzucimy okiem przynajmniej. To, co na pewno rzuca się w oczy, to że wszyscy mają klimę. Tak wygląda blokowiec z bliska, a tak z drugiej strony. Aglomeracja dziesięciomilionowa, także i te bloki <laughs> są wysokie dosyć, które są na jej przedmieściach. Tak więc blokowiska koreańskie całkiem eleganckie. Każda klatka ma takiego pana, który tam siedzi i pilnuje pewnie porządku. Zastanawiam się, jak działają te parkingi. No zobaczcie, tutaj są samochody zaparkowane normalnie i wzdłuż nich te, które je blokują. Czyli po prostu ci ludzie wyjadą wcześniej, a tamci później? Trudno stwierdzić, jak to działa. Ale konkrecik bloczyska, co? Naprawdę konkrecik. Całkiem niedawno Korea Południowa miała naprawdę poważny kryzys polityczny, najpoważniejszy od lat osiemdziesiątych. W nocy z trzeciego na czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prezydent Yoon, już teraz były prezydent Yoon, ogłosił stan wojenny, twierdząc, że opozycja jest powiązana z Koreą Północną. Prezydent Yoon posunął się nawet do tego, że aresztował liderów opozycji. No ale chodziło głównie o stłumienie parlamentu, o uciszenie mediów nieprzychylnych temu prezydentowi. No chodziło o to, żeby po prostu przejąć władzę pod płaszczykiem tego, że martwimy się, że opozycja jest powiązana z Koreą Północną, co jest bzdurami. Były prezydent Yoon dosyć szybko się wycofał z tego dekretu, ale ludzie się wkurzyli, wyszli na ulicę, protestowali i w kwietniu został on odsunięty całkowicie od władzy i teraz jest sądzony. Przy czym, żeby uniknąć sądzenia, to ostatnio w bieliźnie samej przebywał w celi, żeby nie dało rady go wyciągnąć w jakiś normalny sposób, no bo kto będzie sądził prezydenta w gaciach, nie? Samych w sensie. Także cyrk nie z tej ziemi i naprawdę zadrżała w posadach na chwilę koreańska, południowo-koreańska demokracja. No ale na szczęście póki co wszystko dobrze się skończyło. No ale eksprezydent wpakował się naprawdę w poważne kłopoty, dlatego że grozi mu dożywocie, a nawet kara śmierci, chociaż tej nie wykonano już od naprawdę wielu lat, ale teoretycznie mogłaby to być nawet kara śmierci. A myślę, że Korea Południowa, mająca Koreę Północną jako sąsiada, bardzo, bardzo sobie ceni swoją demokrację, dzięki której ma nie tylko rozwój gospodarczy i dobrobyt, ale i wolność. Możesz wyjść, protestować i mówić co chcesz. Także mogą z tego zrobić pokazówkę, chociaż podejrzewam, że skończy się jednak dożywociem. Ale nie znam się, zobaczymy. To jest lokalny Seul bardziej.
Zobaczcie, recycling działa, oni oddzielają plastik i papier, czyli to, co można recyklować, no i oczywiście metal, i inne śmieci są oddzielnie. Jakieś osiedlowe sklepiki, coś w stylu naszych warzywniaków. Zerknijmy z bliska. Lodówki z lodami, zaparowane, jakieś literki koreańskie. Kurczę, zaraz obok tego warzywniaka budka telefoniczna. Tego już nie ma u nas zupełnie, co? Może to być związane ze starzeniem się społeczeństwa tutaj, że ktoś jeszcze z takich rzeczy korzysta, a może po prostu zostawili jako taki pomnik, relikt przeszłości. Słuchajcie, trzymajcie się, bo za chwilę wam podam, jakie są ceny mieszkań tutaj. Sprawdziliśmy to przed chwilą. Igny pomysł, bardzo dobry. A więc tak, na tym osiedlu, nie w tym bloku bezpośrednio, ale ogólnie tutaj w okolicy, pięćdziesiąt dziewięć metrów kosztuje w przeliczeniu na złotówki około dwóch milionów złotych. Czyli ceny jak w dobrej dzielnicy w Warszawie w nowym bloku, a tutaj macie bloki z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Bardzo drogie są mieszkania w Seulu. Bardzo drogie. Na większe mieszkanie, na przykład sto piętnaście metrów kwadratowych, może kosztować trzy miliony sześćset złotych. Zatem ceny są ostre. Ale zaraz obok bloków macie takie miejsce do spacerów. Ludzie tu biegają, inni spacerują. Dużo takich miejsc widzieliśmy po drodze, właśnie jadąc z centrum Seulu. Jest ścieżka rowerowa, jest właśnie dla pieszych. Tam są te bloki, a po środku rzeka. Co ciekawe, to miejsce jest zamykane w nocy prawdopodobnie, bo jest taki szlaban. Taki szlaban, który pokazuje, że ludzie tutaj szanują prawo, nie? Bo przejść przez niego nie trudno. Szczerze mówiąc, te osiedla wyglądają lepiej niż te bloki budowane przez państwo w Singapurze. Tego dewelopera publicznego tam, jak ktoś oglądał vlogi nasze z Singapuru, to pewnie pamięta. Nie wiem, może dlatego, że tu jest chłodniej, one muszą być takie porządniejsze, tam jest zawsze ciepło. Jesteśmy daleko od turystycznych miejsc, a jednak jest po polsku. Boże, po angielsku opisane. Women, men. Jest tu normalnie porządna, czysta łazienka. Przedmieścia na wypasie. No nie, no panie, to w ogóle nie wygląda na jakieś przedmieście czy zadupie. Są też te światła w podłodze, które informują, że można przechodzić. Na czerwono świecą, jak nie można. Są sklepy, elegancko. Nie no, Korea to rozwinięte państwo po prostu. Chociaż nie no, trochę źle powiedziałem, rozwinięte państwo. Stany to też rozwinięte państwo, a mają slumsowe dzielnice, nie? Czy takie Detroit na przykład. A to jest państwo, które po prostu jest, no, mniej zróżnicowane pod względem społecznym. Po prostu nie ma tu aż tyle biedy. Jak to widać, że to Azja. Choć to na pewno również jest ten alfabet, który wpływa na mój mózg i dlatego wiem, że jestem w Azji. No bo ten alfabet jednak robi robotę, co? Nie mogę się przyzwyczaić do myśli, że tutaj jest bardzo zimno zimą. W sensie, że takie drzewa to ja kojarzę raczej właśnie z krajów ciepłych w Europie, czyli Włochy, a tutaj minus trzynaście bywa często. Przyjechaliśmy do zupełnie innej części miasta i tutaj są takie budynki wysokie. Obok tych budynków jest taka miejscówka, gdzie można coś zjeść za folią, a tu klimatyczna ulica. Po drugiej stronie ulicy D J tam zasuwa, a my idziemy tutaj. Tak z zewnątrz to wygląda w ten sposób. Tu jakieś świece, tu jakiś mnich buddyjski, tu jakaś skrzynka do głosowania, nie wiem, co to jest. I jak ktoś nie wie, to nie wie, jak ktoś wie, to wie. Tak więc jesteśmy już w środku, jest to po prostu cocktail bar imprezowy, fajny, klimatyczny, jeżeli chodzi o środek i wejście z zewnątrz, jak widzieliście. Tutaj różne informacje, drineczki i po prostu sobota wieczór, co mogę powiedzieć.
Cow forty. This cocktail is flavored like alcohol and nicotine. And the cinnamon stick is not for eating or serving, but for the scent. This cocktail mouse is inspired by the cheese-loving mouse. So there's a brown cheese on the top and cheese foam. Uh, so try deeply for enjoying it together.
My tu tylko dla smaku przyszliśmy, ok? Salut!
¡Salud!
Obydwa słodkie, kremowe i pyszne i obydwa z rumem. Nie lubimy drinków z wódką, a później kac.
Es la primera vez que me tomo un cóctel en taza. Salud.
Yo pensé que era cafecito. Jeszcze taka skrzyneczka tutaj jest z przekąskami. Ci Azjaci, oni umieją w te smaczki, co? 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 Tak wygląda Seul z naszego okna nocą. Jest sobota wieczór, także biura wszelkie są pozamykane i dlatego trochę mniej jest tutaj świateł. To jest widok na drugą stronę. A tutaj w tygodniu światła były zapalone w biurach do dwudziestej pierwszej nawet, dwudziesta, dwudziesta pierwsza. Chociaż teoretycznie kończy się praca o osiemnastej, od dziewiątej do osiemnastej z godzinną przerwą pracują Koreańczycy, to najczęściej zostają po godzinach. No to jest ta mentalność, wiecie, jak Japonia, Korea, że pracuje się po godzinach, żeby po prostu, w sumie nie wiem co, zrobić wrażenie na szefie. Chcą udowodnić, że się starają. I jeszcze z jednej strony sobie zerkniemy na nocny Seul z tej strony. Jesteśmy w tym momencie w sercu tej dzielnicy, w której się zatrzymaliśmy de facto. Ludzie sobie w cieniu siedzą, a my wejdziemy sobie w taką uliczkę, która też jest w cieniu i wygląda dosyć malowniczo. Tu jest fajna sprawa, którą muszę wam pokazać. To jest ten wiatrak taki, wiatrak po prostu przenośny. Mnóstwo ludzi tutaj ma te wiatraki, że sobie idziesz z takim czymś i dmuchasz na siebie. Przy tych temperaturach to jest dobre. No jeżeli nie wiatrak, no to w takim wypadku wachlarz, nie? Ta dzielnica to jest taka dzielnica, gdzie często turyści się zatrzymują, dlatego że tętni tutaj życie, zwłaszcza wieczorem, teraz akurat jest dzień. Dochodzi szesnasta w niedzielę Zatem największy ruch to tu dopiero będzie, no ale tak czy siak, jak widzicie, już teraz są tutaj ludzie. Igna mi kupiła mleko, najlepsze na zgagę, naturalne. I w ogóle pyszne to mleko mają. Ogólnie nie piję mleka, po przedszkolu mam awersję, dlatego że mi dawano mleko z kożuchami jako dziecku, ale w Korei mi smakuje. Kto by pomyślał, że w Azji, gdzie oni podobno mają mniejszą tolerancję na laktozę, będę szukał mleka. Jest uliczne jedzenie. Akurat uliczne jedzenie to nie jest to, co teraz powinienem konsumować, bo właśnie to jest najgorsze na zgagę. Dlatego, że najczęściej jest tłuste, czyli tłuste żarcie, alkohol, najgorsze. Fajna, ruchliwa dzielnica. Dopiero teraz tu dotarliśmy, mimo tego, że mieszkaliśmy tu parę dni, ale to wprost wynika z tego, że po prostu byłem zajęty montażem filmów. Tak to jest. Montujesz i podróżujesz, automatycznie mniej czasu na wychodzenie z domu. Niemniej naprawdę super wygląda to miejsce. Podoba nam się. Przede wszystkim dlatego, że jest tu sporo chaosu i nie są takie szerokie ulice, jak wszędzie w Seulu widzieliśmy, tylko można tutaj połazić sobie w dosyć ciasnych, typowych azjatyckich uliczkach. Ogólnie ta dzielnica właśnie z tego słynie, z takich uliczek. Przede wszystkim jest to dzielnica zakupowa. Tutaj ludzie uwielbiają robić zakupy, czy to zakupy związane z beauty, bardzo popularnym tematem tutaj w, w Korei, czyli wszelkiego rodzaju kosmetyki i tak dalej, lub różne inne. Po prostu zakupowa dzielnica. Parasol przeciw słońcu w cieniu to już jest coś.
Solamente fue para ese rayito de sol chiquitito que pasó, ¿sabes? No, no entiendo muy bien la idea.
Los asiáticos sí, como ellos odian el sol, es increíble, en serio.
Pero yo creo que tapa mucho el calor. Yo voy a usar, yo tengo ya mi paragüita, no sé si sabes.
Ah, sí, sí.
Yo tengo mi paragüita para la lluvia, pero me dijeron, y sirve para el sol. Y yo, ok.
Wyszliśmy na taki pasażyk, trochę szerszy. Myślę, że wrócimy tutaj wieczorem, bo teraz jest po prostu gorąco. A my mamy też dzisiaj plany, dlatego że są dzisiaj Igny urodziny. Tak czy siak, jeszcze trochę nagramy i jeszcze trochę zobaczycie z Seulu. To tutaj Olive Young to jest taki, można powiedzieć, Rossmann koreański, ale jest to kultowa firma. Bardzo, bardzo się rozrosła. Koreańczycy mają fioła na punkcie wyglądania młodo i na punkcie beauty. To jest też powiązane w jakiś sposób z K-popem, więc branża kosmetyków jest tu bardzo rozwinięta. A więc jesteśmy, moi drodzy, w tym momencie w dzielnicy Gangnam. Pewnie kojarzycie z Gangnam Style, najbardziej znanej przez jakiś czas. W sumie nie wiem, czy nadal najpopularniejszej piosenki. Statystyki najpopularniejszych, najczęściej odsłuchiwanych piosenek na YouTubie są gdzieś teraz na ekranie. No w każdym razie Gangnam Style kojarzy każdy. No więc Gangnam to jest taki symbol nowoczesności Korei Południowej. Korei Południowej, która podbiła świat. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jest takie zjawisko, które nazywa się Hallyu i oznacza ono po prostu modę na Koreę Południową.
Po pierwsze K-pop, czyli muzyka, którą wszyscy już kojarzycie, młodzi to pewnie znają nawet wykonawców. Druga część tej mody, no to oczywiście K-dramy, seriale, które oglądają ludzie na całym świecie, także w Polsce. Poza tym rozwój gospodarczy Korei, wiadomo, Samsung, Kia, Hyundai, od cholery jest tych marek. Naprawdę rządzą Koreańczycy i są o wiele bardziej innowacyjni od Japończyków. A po trzecie, operacje plastyczne. Jesteśmy teraz na ulicy, gdzie jest mnóstwo klinik. To jedna z nich, które zajmują się właśnie operacjami plastycznymi i Seul z tego słynie, a zwłaszcza ta ulica. Zobaczcie, ile jest klinik na tej ulicy. To jest stolica operacji plastycznych Korei Południowej. I nie tylko Korei Południowej oczywiście, bo przyjeżdżają tu również obcokrajowcy. Ale ich głównymi klientami są oczywiście Koreańczycy. Koreańczycy operują się na potęgę i chcą wyglądać jak najmłodziej, jak najpiękniej, jak najświeżej, a najbardziej popularną operacją, jaką wykonują, jest tak zwana podwójna powieka. I bywa, że właśnie prezentem na osiemnastkę jest tego typu operacja.
Korea Południowa ma jeden z najwyższych wskaźników operacji plastycznych na świecie. Zabiegi, zwłaszcza te mniej inwazyjne, są tu traktowane jako coś normalnego, a często nawet pożądanego. Media, K-pop i K-dramy promują określony ideał urody, a ładny wygląd jest synonimem sukcesu społecznego i pewnego rodzaju kapitałem pomagającym w życiu. Standardem jest dołączanie zdjęcia do aplikacji o pracę, bo i tutaj dobry wygląd może mieć kluczowe znaczenie. Operacje plastyczne są inwestycją w przyszłość, ale i symbolem przemiany, dlatego młodzi ludzie często otrzymują je w prezencie od rodziców właśnie po skończeniu liceum lub osiągnięciu pełnoletności.
Wszystko to może się wydawać może trochę puste, może trochę sztuczne, no ale tak jest. Koreańczycy chcą po prostu żyć młodo, imprezować, rozwijać się oczywiście, bo to bardzo ambitny naród, ale nie za bardzo chcą mieć dzieci, w związku z czym przyrost naturalny kuleje tutaj. Nie będę krytykował, dlatego że nie jestem akurat tutaj najlepszą osobą, żeby się wypowiadać w tej kwestii. No w każdym razie Koreańczycy młodzi nie chcą zakładać rodzin i społeczeństwo w związku z tym się bardzo starzeje. Tutaj na przykład są jakieś usługi chirurgii laserowej pochwy. Nie wiem dokładnie, o co chodzi. No w każdym razie otoczenie jest pełne klinik tutaj. To jest w ogóle ciekawe, bo tak, przy tej głównej ulicy jakieś Lambo są, wysokie budynki, ale jak zerkniesz sobie na bok, to masz taką boczną malowniczą uliczkę, której jest mnóstwo w Seulu. To jest urok tego miasta z tymi kablami. Typowa Azja. Zobaczcie, jaki przystanek autobusowy z klimatyzacją. Patrzcie tutaj. Jakie w ogóle tutaj są pochyłości, nie? I tam daleko góry i miasto. Dzisiaj jest niedzielne popołudnie, zbliża się wieczór, także <laughs> jest tu mało ruchu. Niektóre budynki są tu ciekawie wykręcone. Też ciekawie wykręcony budynek. Jeszcze dwa rodzaje operacji są tu popularne. Jedna to jest uwypuklenie nosa, żeby był wyraźniejszy jego kształt, bo oni mają takie płaskie nosy Azjaci. A druga to jest zrobienie brody w kształcie litery V, żeby była taka bardziej V, nie? Nie wiem, czy to jest związane z podbródkiem, ale to by mi się akurat przydało. Ale oczywiście tego nie zrobię, bo mam to gdzieś.
Wiecie, to jest tak, że u nich to jest normalna sprawa, w sensie, że ludzie zoperowani są na reklamach, tak wyraźnie zoperowani i operowanie się zostało znormalizowane, po prostu jest traktowane jako naturalna rzecz. Zabawnie to brzmi, ale tak. No i spoko z drugiej strony, dorośli są, niech se robią co chcą, nie? Każdy za siebie odpowiada i o sobie decyduje. Ogólnie Gangnam jest niewyobrażalnie drogą dzielnicą, ceny są po prostu chore. Przed chwilą googlowałem i szukałem info. Podczas gdy w Seulu cena mieszkania przeciętna w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wynosi milion dziesięć tysięcy dolarów, o tyle w Gangnam cena przeciętnego mieszkania to bagatela dwa przecinek pięćdziesiąt osiem miliona dolarów, czyli tyle, co teraz widzicie w złotówkach. Tak więc z tego tylko wynika, że jest to popularna dosyć dzielnica niewątpliwie. Jest to taki symbol właśnie sukcesu Korei Południowej z jej K-popem, K-dramą, rozwojem gospodarczym. Symbol mody na Koreę, czyli Hallyu. No dobra, to tyle ze stolicy zepsucia koreańskiego, czyli z Gangnam dzielnicy. Spojrzymy jeszcze na siebie w lustrze. Siema. I zawijam się stąd. Jesteśmy już w innym miejscu, przy takim deptaku, no, między centrami handlowymi mniej więcej. A tutaj jest najwyższy budynek Korei Południowej i piąty najwyższy budynek świata, Lotte Tower się nazywa. Ma pięćset pięćdziesiąt pięć metrów i tam zabieram Ignę na urodziny, ale nie będę tego nagrywał, no bo to jest jej czas. Tutaj jest sto dwadzieścia chyba pięter, a na tyle można sobie w windzie wybrać. I to jest właśnie ta restauracja, gdzie lecimy. No w każdym razie taki jest widok tutaj ze środka tej restauracji. O ty panie. Jeszcze w tym słońcu zachodzącym, co? Tak se żyją milionery. No dobra, widzimy się niedługo. Jesteśmy już w naszej dzielnicy. Zobaczcie, jaki genialny budynek, wysoki, ale za to szczupły. Na tle wieżowców i poniżej klimatyczna seulska uliczka. To jest właśnie cała Azja, co? Jeszcze tylko slumsów tu brakuje, ale tu za zimno na slumsy jest zimą. Gdyby to była Manila, to tak. No dobra, przyznaję się, mówię wam o co chodzi. Byliśmy w restauracji z gwiazdką Michelin. Nigdy wcześniej nie byliśmy w takim miejscu. No i kurde, panie, jakieś akcenciki, jakieś momenty smakowe. Naprawdę ciekawe miejsce. Nie wiem, ile tych dań było, ale kilkanaście chyba. Większość naprawdę super ciekawa. Chciałem taki prezent Ignie na urodziny po prostu zrobić, żeby ją zabrać do takiego miejsca. Jeszcze nigdy żadne z nas w takim miejscu nie było, także byliśmy naprawdę pod wrażeniem. A no i w ogóle zamówiliśmy wino, białe wino, to wino przyszło. Ja patrzę, to jest wino z dwa tysiące siedemnastego roku, a zakorkowane było prawdopodobnie, bo to jest z boku korka nadrukowane, w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku, wtedy właśnie kiedy wystrzelił kanał BezPlanu. Najważniejszy miesiąc do tego kanału. Końcówka kwietnia, jakoś tak wtedy to wystrzeliło w kosmos. Zatem jeszcze taki fajny akcent. A my jesteśmy w naszej dzielnicy Myeongdong, właśnie tej takiej, gdzie są turyści. I pokręcimy się tu trochę na spontanie. Nie za długo prawdopodobnie, dlatego że jutro trzeba wcześnie wstać. Jutro lecimy do Japonii. Ciekawi jesteśmy, jak tam będzie, naprawdę. Zupełnie nie wiemy, czego się spodziewać. Ktoś nam mówił kiedyś, że Japonia to taka Korea, tylko że bardziej, a właściwie Korea to taka Japonia, tylko że mniej. Ale jak będzie, no to się okaże w rzeczywistości. No panie, street food, coś czego nie widzieliśmy tutaj jeszcze za wiele, dlatego że nie chodziliśmy w takiej dzielnicy wieczorem. A trochę przypomina to to, co widzieliśmy na Tajwanie. Trochę bardzo nawet. Tylko że tutaj k-popowe jakieś magazyny prawdopodobnie. Tu jakiś teatr w ogóle ogromny.
Przeróżne dania, których już nie damy rady spróbować. Kurczę, powiem wam, że to jest o wiele większe i o wiele więcej tu ludzi jest niż w Tajpej, jak byliśmy na tym street foodowym targu. No to też z tego wynika, że tu jest więcej ludzi po prostu. Tajpej jest mniejsze, tu jest dziesięć milionów osób. Miejscówka z gadżetami ze Squid Game tutaj, a tutaj miejsce, które nazywa się K-Food, czyli po prostu tak jak wszystko K, koreańskie jedzenie. Tak wyglądają uliczki tutaj, śmieci po lewej stronie, pozbierane, neony. Gdzieś odbija w lewo kolejna, a my tutaj. Klimat, co? Tak zwane owoce morza, czyli zwierzęta z morza, które jemy. Świetliste menu, dużo się dzieje, czyli tak jak zawsze w Azji. Tutaj jakieś chińskie klimaty, a tych napisów, panie, do nieba. I po sekundzie już jesteśmy na poukładanej ulicy, gdzie czeka kolejka do autobusów, są reklamy, Prady i tak dalej. Prawie wszyscy w telefonach, ale nie mam pretensji, tak teraz jest. Chcemy być w łączności z ludźmi, naszymi znajomymi i mediami społecznościowymi, gdy nic się nie dzieje. Nie będę mówił, że kiedyś to było. To jest jedno z tych miast, które nie śpią. Jak już jest dziesięć milionów albo więcej, to musi się w nocy część rzeczy dziać. No i tutaj na przykład chyba myją elewację i okna. Jedno lub drugie. Tutaj klima, tutaj jakiś zapyziały bankomat. A tutaj jakiś taki seven eleven, ale jakiś taki trochę opuszczony jakby. Do tego jest zamknięty na taką kłódkę, w sensie jak rower. Jest tu napisane, że trwają jakieś prace. Czasami ta dyscyplina trochę nie pomaga, no bo tutaj na przykład ustawili się w kolejce i w związku z tym, że ustawili się w kolejce, to zasłonili całe przejście. Trzeba się przepychać między nimi a ścianą. Tutaj jakiś zabytek ewidentnie. U góry zakręcony budynek. I po chwili wbijamy na podobną uliczkę, jak te, gdzie byliśmy wcześniej. Ale jest w pół do północy mniej więcej, także taki już trochę opustoszałe są te uliczki. Gdy mówiłem wam, że młodość jest w cenie, jeżeli chodzi o Koreę, to zobaczcie, jakie są zdjęcia promujące jedzenie. Grubo. Kurde, panie, ilu do tego wszystkiego jest. Dzisiaj mamy karaoke trochę mniej fancy i musimy rozgryźć coś takiego po koreańsku. Dzisiaj będzie karaoke trochę takie bardziej właśnie jak, bardziej jak w Legionowej niż w centrum Warszawy. Ale to dobrze, to dobrze, dlatego że jest dusza w tym karaoke, zobaczcie.
He left no time to regret. Kept his feet wet with his old friend.
It may be quite simple, but now that it's done.